Nie bierzcie na swój ślub doświadczonego fotografa, bo to za dużo kasy i w ogóle weźcie wujka Stefana z jego superaparatem, tego samego, który na poprzednim weselu zrobił trzysta zdjęć sufitu i podłogi, bo nie umiał obsłużyć lampy błyskowej, albo jakiegoś początkującego fotografa, nie za miliony, bo przecież nie potrzebujecie kogoś, kto zna się na świetle. Światło jest dobre, gdy jest wszędzie, a jeśli nie ma go wszędzie, to trudno, to najwyżej nie będzie zdjęć, o jeny. I koniecznie niech nie ustawi poprawnie balansu bieli, żeby suknia panny młodej wychodzącej z kościoła była taka lekko niebieska, chociaż w rzeczywistości była ekri. No bo wtedy nie będziecie musieli słuchać rad od kogoś, dla kogo to nie jest pierwszy ślub, tylko może setny. Dobre rady nie są wam potrzebne. Sami będziecie mogli zepsuć sobie przygotowania chaosem i stresem, bo nikt nie pomógł wam zrobić dobrego harmonogramu na ten dzień. I jeszcze zdjęcia od gości, mnóstwo zdjęć od gości, na których kompletnie nie będzie widać waszych emocji. Za to będą grube filtry i słaba rozdzielczość. Tak świetnie się przecież wspomina swój ślub nad albumem ze zdjęciami, które nie sprawdziły się w druku. A na koniec napiszcie na grupie weddingowej na F B, że szukacie fotografa do sesji poślubnej, bo nie macie żadnych ładnych zdjęć z tego dnia. I wtedy w końcu ja was znajdę. Zrobię wam piękne zdjęcia, pełne miłości, radości, bliskości, ale przecież czasu nie cofnę, a wy ceremonii nie powtórzycie. Kto to powiedział?